OMG, to jest po prostu wariactwo. A wiem, muszę stołek trochę odsunąć. Hej, hej, to Aika. Witam was w kolejnym odcinku w serii, której tak naprawdę nie wiem, jak nazwałam, ale jest to seria, w której tutaj pokazuję i opowiadam wam, jak zacząć nagrywać na YouTubie, a w dzisiejszym odcinku opowiem wam o sprzęcie do nagrywania, bo w poprzednim odcinku mówiłam wam o tym, jak założyć konto, o nazwie, o profilowym oraz o tle, a w dzisiejszym odcinku opowiem wam tutaj o sprzęcie do nagrywania. Więc przede wszystkim tutaj na początku zacznijmy sobie omówienie sprzętu, a później przejdziemy tutaj do statywu, bo statyw to też jest mega ważna rzecz i ona daje wam połowę tak naprawdę sukcesu, bo stabilizuje wam obraz i wtedy się wam nie trzęsie. Także zacznijmy sobie tutaj od sprzętu, więc przede wszystkim na samym początku, jeśli zaczynacie swoją przygodę z nagrywaniem, to nie musicie kupować sobie jakiejś drogiej kamery, drogiego aparatu, chyba że macie, to możecie go używać. Ale jeśli nie macie aparatu z dobrą jakością, no to wystarczy wam telefon, który ma dobrą jakość. Ja akurat na początku nagrywałam właśnie telefonem Samsung Galaxy A3 model z 2014 roku, ale aktualnie mam tutaj iPhone'a X i nim też czasem się zdarzy, że coś nagram, a najczęściej właśnie nim robię tutaj moje miniaturki. Także wiecie. Pamiętajcie o tym, aby mieć aparat albo telefon z dobrą jakością. Ja aktualnie tutaj nagrywam aparatem Canon EOS M10, więc to jest bardzo fajny aparat, łatwy w obsłudze. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby wasz aparat miał podgląd, bo bez podglądu nie będziecie mogli nic nagrywać, dlatego że po pierwsze nie będziecie siebie widzieli, po drugie nie będziecie wiedzieli, jak wygląda wasze tło, bo ja też tak miałam, bo później chyba po 2 latach mojego nagrywania zaczęłam nagrywać aparatem, tutaj wam go zaraz pokażę, którym w ogóle nie potrafiłam się obsłużyć. To był mój pierwszy aparat, którym nagrywałam, bo jak mówiłam na początku, jak zaczęłam przygodę z nagrywaniem na YouTubie, to nagrywałam moim telefonem, ale później stwierdziłam, że chcę nagrywać aparatem. Przeniosłam się na ten aparat, którego w ogóle nie umiałam obsłużyć, nie umiałam ustawić go dokładnie, więc wideo nie było najlepszej jakości, też światło, styl mojego mówienia nie było takie dobre, a przede wszystkim w aparacie było najgorsze to, że było słychać w wideo takie, wiecie, harczenie, taki dźwięk specyficzny, ja nie umiałam tego w ogóle wyłączyć. Później stwierdziłam, że hej, chcę kupić sobie kamerę, taką, którą aktualnie nagrywam i mam już ponad nią 3 lata i mi się mega, mega sprawdza. Przede wszystkim ma podgląd do góry, co jest mega ważne, bo ten aparat ma podgląd, ale on ma podgląd na dół, ale nie ma podglądu do góry, to jest gorzej, bo wtedy wiecie, no co z tego, że wkręcę sobie ten aparat do statywu, jak właśnie podgląd jest na dół i mam go odwróconego i tak naprawdę nie widzę siebie za bardzo, więc podgląd musi być albo na bok, albo do góry, pamiętajcie, to jest ważne. Tutaj niestety podgląd nie może być do góry, dlatego że ma tutaj taki, wiecie, lufcik taki, żeby włożyć tutaj oko, więc no to niestety jest minus nagrywania tym aparatem, a jest to aparat Sony, niestety nie wiem jaki model, bo się nie znam na tych aparatach.
Nie wiem, o czym wam tutaj przed chwilą mówiłam, ale jak już wam mówiłam, to nagrywałam tym aparatem i to nie było za dobre. Później przeniosłam się właśnie na ten mój aktualny aparat, czyli Canon EOS F10, którego z całego serca wam polecam i możecie sobie tutaj nagrywać czym chcecie, czy aparatem, czy telefonem, czy specjalną kamerą. Ja aktualnie nagrywam kamerą, więc dlatego muszę mieć jeszcze laptopa, żeby móc montować sobie filmy i pamiętajcie o tym, aby mieć dobrej jakości sprzęt, bo to jest połowa sukcesu. Jak tego nie będziecie mieli, no to nie będziecie mogli nagrywać na YouTubie, bo przecież czym będziecie nagrywać, tak? Jak ustawić kamerę, to nie będę wam tutaj mówiła, dlatego że to jest kwestia indywidualna właśnie aparatu, którego macie, czy też telefonu, bo raczej na telefonie nic nie trzeba tutaj zmieniać, żadnych ustawień, ale w aparacie raczej trzeba, także to nie będę wam o tym mówiła, bo to kwestia naprawdę indywidualna i kwestia tego, jaki macie aparat. Obniżyłam sobie trochę statyw, dlatego że po prostu było mi gorzej nagrywać na tym, bo po prostu nogi już mnie tak bolały od tego stania na tym stołku i od schylania się, ale teraz omówimy sobie drugą kwestię, którą chciałabym poruszyć w tym filmie, czyli mianowicie statyw. Statyw jest mega ważną kwestią, dlatego że on stabilizuje wam właśnie wasz obraz. Na przykład widzicie, ja teraz nagrywam na statywie i dzięki temu mój obraz się nie rusza, jest po prostu ustabilizowany i ładnie to wygląda, dlatego ja mam tutaj taki duży, wielki statyw, który mogę nagrywać, ale z kolei jeśli nagrywam vlogi, to używam takiego statywu albo takiego. Tego statywu właśnie mogę używać też do telefonu, bo ma specjalną końcówkę, ale nie muszę, bo wystarczy, że po prostu go odkręcę. Tak naprawdę będzie pasował wtedy do aparatu i mega one są fajne, bo mogę wtedy postawić aparat w taki o sposób, na przykład na biurku i mogę nagrywać normalnie filmy, także to jest bardzo fajna kwestia. Kupiłam je na AliExpress za jakoś chyba 10 zł jeden, także no to nie jest duży wydatek, chyba że chcecie mieć lepsze statywy, bo na razie mamy jakoś z miesiąc i mi się sprawdzają, także mam nadzieję, że wytrzymają bardzo długo, bo zamówiłam sobie specjalnie dwa statywy, żeby mieć na zapas, ale jeśli nagrywam filmy, gdzie potrzebuję większego statywu, bo nagrywam na tle ściany, no to używam aktualnie tego dużego statywu. Pamiętajcie o tym, aby kupić sobie statyw duży, jeśli chcecie nagrywać na jakimś tle, na którym nie macie na przykład gdzie postawić waszego aparatu, więc statyw jest bardzo ważny, bo przede wszystkim stabilizuje obraz, to jest bardzo ważne, bo dzięki temu obraz się nie trzęsie. No wiadomo, że jak się trzyma w ręce aparat i nagrywa się vloga, no to wtedy raczej się ręka trzęsie, ale jak się postawi aparat, to już się w ogóle nie trzęsie. I dziękuję za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Był dość krótki, zwięzły i na temat, że trochę z niego wynieśliście i że zapamiętacie o tym, żeby nagrywać na YouTube, to musicie mieć sprzęt. Sprzęt to jest podstawa. A w następnym odcinku omówimy sobie tutaj właśnie tło, bo tło jest mega ważne, chociaż to nie jest taki jakiś długi i wyczerpujący temat, ale tło jest bardzo ważne. Jak widzicie, w tych filmikach trochę kombinuję z tłem, ale ciężko mi było cały czas stać na stołku, także chyba będę nagrywała na takim tle, bo ono nie jest najgorsze, tylko nie widać całego tutaj właśnie neona i dziękuję za oglądanie.
Missing someone.